Pani Marszałek, Wysoka Izbo, jeszcze raz. Chciałem tutaj naprawdę jeszcze raz to powiedzieć, to samo, co mówiliśmy wcześniej. Gdyby to była tylko ustawa łańcuchowa i chodziło tylko o spuszczenie tych psów z łańcuchów, już dawno temat mielibyśmy zamknięty. Naprawdę, zagłosowalibyśmy jako cała Konfederacja, bo dyskutowaliśmy o tym wielokrotnie, za tą ustawą. Czyli dzisiaj mielibyśmy temat z głowy, nie byłoby żadnego weta, a tutaj siedzimy i 31 rok będziemy za chwilę się bawili dalej z tymi przepisami. No, zrobiliście troszkę z premedytacją złą rzecz, czyli włożyliście te kojce i rozchodzi się cała sprawa tylko i wyłącznie o kojce. Ja nie wiem, kto wymyślił ten pomysł, żeby łączyć spuszczanie psów z łańcuchów z wprowadzaniem do ustawodawstwa kojców, tak, 20-metrowych. To jest szaleństwo, to jest ten błąd. Ale rozumiecie Państwo, bo z waszych wypowiedzi ja zrozumiałem, że wy nie czujecie w ogóle, w czym rzecz. No w tym rzecz właśnie. Nie wprowadzamy kojców, spuszczamy psy z łańcucha, a jak chcecie robić kojcową, to zróbcie ją osobno kiedyś. No i temat mamy zamknięty. No i dlatego będziemy głosowali dzisiaj przeciw. Niestety, ale no, chciałbym poprzeć, chciałbym spuścić psy z łańcuchów, ale nie umożliwiacie mi tego. No, <laughs> dziękuję bardzo.